Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, który ze względu na omawianą książkę będzie krótki, bo długo o tym opowiadać się najzwyczajniej w świecie nie da. Natomiast sądzę, że dla sporej grupy z Was to może być niezwykle interesujące, ponieważ ta żółta książka, na której być może w tym momencie nie widzicie zbyt dużo, jest dokładnie serialem Skam, który możecie trzymać w Waszej ręce w formie książki. Więc jeżeli podobał Wam się ten fenomenalny norweski serial, no to zdecydowanie polecam Wam obejrzeć ten filmik, ponieważ wydawnictwo Rebis wydaje w naszym kraju właśnie serię książek na podstawie serialu Skam. A czym te książki dokładniej są, tego wszystkiego dowiecie się właśnie w tym odcinku. Ale żeby rozwiać te wszelkie wątpliwości, czy ta książka jest po prostu cała żółta i o co tutaj chodzi, to pozwólcie, że teraz weźmiemy taki trochę bliski kadr na to, jak wygląda ta okładka. Jak widzicie, jest tutaj wytłoczony napis Skam oraz sezon pierwszy Ava, scenariusze. Mamy również wytłoczone nazwisko autorki, czyli Julii Andem, i to jest dokładnie pani, która jest tak naprawdę główną showrunnerką tego oto serialu. Ona właśnie go reżyserowała, pisała scenariusz. Tak naprawdę to dzięki niej Skam widzimy w takiej, a nie innej formie, która jest no innowacyjna, musicie przyznać. Zresztą jeżeli ktoś z Was widział serial, to wie, jeżeli nie, no to ja tutaj o serialu jako tako opowiadać nie będę, bo od seriali mam inny kanał serialowy, tam Was zapraszam. Tutaj skupimy się na tym oto małym, żółtym cudeńku wydanym w kształcie książki. Ale wróćmy jeszcze na chwilę na bliższy kadr. Jak widzicie, z tyłu macie krótki opis, co w tej książce się znajduje. Myślę, że również warto poświęcić chwilkę na jej wklejkę, która kolejny raz idealnie oddaje całego ducha tej oto książki, tego wszystkiego, co się tutaj dzieje. I jak widzicie, w tej książce znajdziecie nie po prostu powieść z taką typową fabułą pisaną prozą, tylko znajdziecie tutaj, uwaga, uwaga, scenariusze. I warto jest zaznaczyć, że to, co macie w tej książce, to są scenariusze takie pierwotne, w których zawierają się na przykład dużo bardziej obszerne dialogi, takie dialogi, które zostały wycięte przy nagrywaniu, albo w ogóle znajdują się tutaj sceny, które nigdy nie zostały nagrane, ale właśnie Julie Andem je spisała w tym swoim pierwszym pomyśle na to, jak ma Skam wyglądać te kolejne odcinki. Znowu bliższy kadr, bo chcę Wam pokazać, że tutaj nie macie podziału na rozdziały, tylko, moi drodzy, na odcinki. Jak widzicie, to wszystko jest bardzo ładnie ze sobą graficznie rozdzielone takimi żółtymi kartkami. Jeżeli chodzi o same wydania, to jak już wcześniej wspominałam, wydawnictwo Rebis wyda również pozostałe tomy z tej, powiedzmy, serii serialowo-scenariuszowej. Ściślej chodzi mi właśnie o te książki i każda z kolejnych książek będzie utrzymana w identycznej estetyce, czyli będziecie mieli te Twarde, przepiękne oprawy, z tą różnicą, że każda kolejna książka będzie po prostu opatrzona innym kolorem przewodnim. Tutaj macie żółty oraz z tym, że kolejne tomy będziecie mogli rozróżniać po tym, ile wytłoczeń napisu Skam się tutaj znajduje. I tak reasumując, przy drugim sezonie serialu będą dwa napisy Skam, przy trzecim trzy, przy czwartym cztery, więc ja się nie mogę doczekać, aż te wszystkie książki ze sobą skompletuję i zbiorę, bo będą one koło siebie wyglądały niesamowicie. Plus po przeczytaniu tej książki, właściwie tego scenariusza, wiem, rozumiem, po co to zostało wydrukowane. I teraz pozwólcie, że tymi moimi spostrzeżeniami się z Wami podzielę. Tylko że wciąż istnieje prawdopodobieństwo, że ktoś jakimś cudem Skam nie widział albo w ogóle o nim nie słyszał. Jeżeli są tu takie osoby, to dajcie znać w komentarzu, bo jestem ciekawa, z tego względu, że naprawdę ten serial pomiędzy rokiem 2015 a 2017 to był tak wielki hit, że miałam wrażenie, iż każdy go ogląda. Jeżeli zastanawia Was, który sezon jest moim ulubionym, to dam znać, że drugi. Opowiada on o najprościej w świecie nastolatkach w Norwegii, o takiej grupie przyjaciół, która chodzi do szkoły średniej w Norwegii i w pierwszym sezonie, czyli w tej pierwszej książce, główną bohaterką jest Ewa i z każdym kolejnym sezonem serial skupia się bardziej na innym bohaterze. Jeżeli chodzi o Ewę, to to jest dziewczyna, która rozpoczyna swój pierwszy rok w szkole średniej. Ma tutaj sporo takich wariacji w życiu swoim romantycznym, w swoich przyjaźniach. Ona tutaj nawiązuje właśnie relacje z grupką nowych przyjaciół, no nie wszyscy są tacy nowi. Po prostu ten pierwszy sezon to jest pierwszy rok z tego życia w liceum z jej, powiedzmy, perspektywy, z nakierowaniem na nią jako główną bohaterkę. Ważne w Skamie jest to, że on jest niesamowicie szczerą produkcją, że to jest dokładnie to, jak życie nastolatków wygląda. Wielu z Was, mam wrażenie, że się z tym utożsami. Oczywiście, jeżeli chodzi o te realia norweskie, to one się trochę różnią od naszych, natomiast te różnice akurat ogląda się z wielką przyjemnością i takim niesamowitym zaciekawieniem, przynajmniej ja tak to odbierałam za każdym razem, kiedy coś mi tutaj zgrzytało lekko i wiedziałam, że to jest po prostu ta różnica kulturowa. No i też, co jest istotne, Skam porusza bardzo ważne tematy, takie jak na przykład problemy z samoakceptacją, z zaburzeniami odżywiania, z własną seksualnością, z poczuciem pewności siebie. Aż w pewnych momentach dochodzimy do jeszcze cięższych tematów, takie jak prześladowania, czy też molestowanie, napastowanie różnego rodzaju. Naprawdę jest to serial, który pokazuje brutalność życia, ale w taki niesamowicie realny sposób, nic tutaj nie jest przesadzone w żadnym wypadku. Dlatego ja tak bardzo Skam pokochałam. No i moi drodzy, kiedy ja tę książkę pierwszy raz zobaczyłam, to Pierwsza myśl, która mi przyszła, że to po prostu będzie taka zwykła powieść, ale potem, kiedy dowiedziałam się, że będzie to właśnie scenariusz, który będzie zawierał te wszystkie sceny, które po prostu zostały wycięte, niezrealizowane i tak dalej, i tak dalej, to byłam jeszcze bardziej tej książki ciekawa i powiem Wam, że rzeczywiście to, co jest tutaj w tym scenariuszu, bardzo mocno uzupełnia cały obraz tego serialu, tych bohaterów, ale oczywiście trochę na początku może się to dziwnie czytać, no bo jednak wciąż jest to scenariusz. Chociaż mam wrażenie, że didaskalia tutaj są naprawdę takie bardzo rozbudowane, bogate, więc to nie jest tak, że Wy nie jesteście w stanie sobie zupełnie wyobrazić, jak to wszystko wygląda i czytacie same dialogi w żadnym wypadku. Emocje, miejsce, w którym to się dzieje, wygląd bohaterów, to wszystko jest tutaj oddane. Plus przez to, że jest to scenariusz, mimo że on zawiera naprawdę kilkadziesiąt odcinków i bardzo długi okres czasu i mnóstwo wydarzeń, to czyta się niesamowicie szybko, no bo jednak samej takiej treści jest tutaj mniej niż w normalnej książce, więc ja ogólnie jestem niesamowicie zadowolona z tego, że coś takiego wyszło, chociaż wciąż chciałabym przeczytać może powieść na podstawie tego serialu. Myślę, że ona też mogłaby wiele dodać jeszcze w temacie Skam. Mimo że już ta książka, ten scenariusz wydany w fizycznej formie już dodaje do serialu naprawdę dużo, więc jeżeli jesteście fanami Skam, jak najbardziej polecam Wam sięgnąć po te książki. Moim zdaniem się nie zawiedziecie, ja w żadnym wypadku się nie zawiodłam. Cieszę się, że wydawnictwo Rebis w naszym kraju to wydaje. No i jeżeli macie jakiekolwiek dodatkowe pytania odnośnie tej oto książki, to zapraszam Was do komentarzy. Jeżeli film Wam się podobał, możecie zostawić na przykład kciuka w górę i dajcie mi proszę znać, to jest moja największa prośba, czy oglądaliście Skam w komentarzach i czy macie ochotę przeczytać tę książkę. Ja w tym momencie bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym. Pa!
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested.